Witajcie w dzisiejszym odcinku na kanale Fajne Gierki. I tak, jak widzicie, ulepszony jest montaż. Bardzo, bo teraz używam programu, jak będziecie wiedzieli, Adobe Premiere Rush używam. Tak, używam Adobe Premiere Rush. No i mam nadzieję, że OBS dobrze wychwyci ten cholerny ekran i będziemy mogli w końcu zacząć 4v4v4. Zaczynajmy. Dobra, my zaczynamy już. No i będzie bardzo fajnie, jak nie ukrywajmy, że montuję teraz w bardziej profesjonalnym programie niż CapCut. Jak ja będę jechał i leciał gdzieś na ferie, no to Olek będzie mi montował filmy na zapas, żebyście mieli co oglądać też, co nie? A teraz wejdźmy w świat Minecrafta, czy co? Dobra. Dobra. Dobra, ja się może zajmę budowaniem klocków, bo grami w Nie, nieważne, nieważne. Wiecie, bo niektórzy są upośledzeni, mogą to skojarzyć z czym innym klocki. Zamiast do zabawy mogą skojarzyć z czym innym. Więc lepiej... Wszystko straciłem. Po co? Peps. Dobra. Ja w tym czasie wam coś poopowiadam. Tylko troszkę źle jest, nie? To wszystko straciłem, ale dobra. Szybko, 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 szybko. Dobra. Przez to przegramy. Dobra, ale wracając, jest okej. Okej jest. I mam nadzieję, że wam się wszystko spodoba ten, no może jak będę na wakacjach, na feriach znaczy, samolotem będę leciał, to może wam się nie będzie nie, dobra, już. Nie spodoba wam się montaż jeden, bo no bo Olek będzie mi montował w CapCucie.
Bo nie umiem montować w takich profesjonalnych programach. No to będziecie troszkę mieli... Czekaj, ja w ogóle dobrze mówię do tego mikrofonu? Dobrze, dobrze. I teraz... Czekajcie chwilę, bo kurde, muszę uzbierać cholery. Jeden stack mi może nie wystarczyć. To. No, ale teraz może... Boże, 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 zdziałamy. Co oni teraz idą? Oni? Żeby mnie nie spadli, no to teraz tak zbronimy. Ziom, ziom, ziom. Co oni robią tam? Dałem wam przybliżenie, żebyście mieli fajny... No to może się zajmę czymś w końcu, a nie będę siedział jak jakiś... Typ, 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 aha. Czemu ja nie umiem skoczyć na... Nie, dobra. Czekajcie chwilę, tylko zbieram trochę golda, ale te... Bo zaraz mnie coś zaraz trafi, nie? Dobra, dobra. Chwilka. Przerwy była nie za dużo oczywiście. U mnie nie za dużo, u was jeszcze krótsza. No nie, nie wytrzymam, zaraz ja nie umiem skakać, czy co? Ja to wytnę zaraz, nie? Dobra, dobra, troszkę źle było w poprzednim... Poprzednią nic się nie stało, jakby co, ja już dalej żyję. Gdzie to mi wpada, kurde? A tej wełny chyba bardziej nie kupuję. A jak ja nie umiem skakać, to wy nie macie co oglądać tam, bo tego nie umiem, będę ale montować chyba. Gdzie, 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 gdzie? To kurde, jest tam dwóch. No to teraz mam. Ja sprawdzę, czy z tej strony. Bo mogłem dać 4 V4. Bo ja kurde źle wybrałem, nie? Ale... Pytajcie. Bedwarsy wybrałem na razie takie, a w następnym odcinku wybiorę inne Bedwarsy. 4v4 wybiorę. Tylko, problem, alarm, alarm, alarm. Może tu alarm dać? Dobra. Tylko ja nie mam łuku, kurde, czekajcie chwilę. Ja zaraz przyjdę. To kurde. Albo chyba, że mnie pokonają, nie? Dobra, ja szybko łuk kupuję, jak mnie stać w ogóle. Tak, stać. O kur... Budujcie to szybko, budować, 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 budować.
Budować, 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 raz, raz. Kurde. Dobra. Ja polecam, ja polecę, bo że... No nie mogę, bo to tak chęci tam iść. A jak ja nie umiem skakać ani chodzić po tych klockach w Minecrafcie, a to lepiej sobie już dobudować te jakieś klocaki. A jak to nie wystarczy, to sobie... O! Nie, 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 zginę, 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 zginę. Nie, nie, no. No dobra, dobra, uciekajmy, uciekajmy. Szybko, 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 szybko. Dobra. Tutaj, tutaj. Nie spadnij, teraz nie ma spadnąć. O kurde, TNT. Wiktory? Ja nawet nic nie zrobiłem. Dobra, lecimy do kolejnej rundy, tym razem 4v4, nie? Uhu. Dobra, dobra widzowie, zaczynamy Bedwarsy. Diu, diu, biciu, biciu, bi, biciu, biciu, bi, biciu. Dobra. Mi to, bo Taylor zbiera. Aha. Dobra, ostatnio bierzemy. Już wolę stracić trochę tego. I tyle. Dobra. Git jest, git jest. A w ogóle weźmy wszystko, poróbmy. Dobra. Ja lecę teraz tam z nimi. I mam nadzieję, że wszystko będzie ok. No ale tu można kurde koników uzbierać. Dobra. Teraz chcę skrytkę jakąś. Ja tu mam skrytkę, tylko z skóry. Oho, o, ile ich tu jest, ile ich tu jest. No ja już nie wiem, czy ja chcę grać w te Bedwars, nie, na nagrywkę, bo tutaj troszkę dziwnie. Emeraldy, emeraldy, emeraldy. Dobra. Nie mogę was zawieść. <laughs> Ja was nie zawiodę przy jednym gostku teraz też. Wiecie, czy on mówię, że ja zajmuję. Dobra, dobra, zabity, zabity.
Gdzie jest, gdzie jest? Tylko problem jest taki, że oni kurde nie mogą przyjść tutaj, nie? Tam wam pokazuję. I jeden tam macha, nie? O kurde. To czy on... No tak, przecież wiem, że oni... O, ale żem teraz bambuciło, ho, ho. No tak, ja idę teraz do bazy. Albo poczekam tu na nich, ale oni zanim tu przyjdą, to miną lata świetlne. To lepiej chyba albo ich teraz dojadę, bo są. Będzie sobie tu przejście mam. I nie wytrzymam naprawdę. Teraz to ja... Toćcie, że tu co oni się boją, czy was coś w... Nie to... Bam, bia, ba, bla, bla, bla. Czemu wszyscy w kolejnych Bedwarsach tutaj teraz, co oglądacie, muszą mieć jakieś związki krystaliczne, bo już to mnie denerwuje. Krystaliczny, to jest krystaliczny, dobra. No chodź, chodź, to ja mam tak, że mi nic nie zrobi. Tylko że on chyba nie gra na tym. Czy on mi każe go dogonić? Czy co? Dobra. Ja się nie bawię w takie mini gierostwa. Ja po prostu idę, bo on... Ty. Ja. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie? Tylko... Tak, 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 poli, poli. I wygraliśmy! Dobra, nie no, to mi się podoba. Chyba robię jeszcze jedną rundę, bo nie wytrzymam, nie? Uhu. Krystalik, krystalik, jest bardzo super. Krystalik, krystalik, krystal. Dobra, nie no, ja nie będę nic tu śpiewał, nie? Bo zaraz to nic, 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 nic. Dobra, zaczynam to cholerstwo. Nagrywa się, nagrywa tylko cholerny Messenger. Oczywiście nic fajnego.
No to lecimy, no. Lecimy. Tylko, że ja to nagrywam tak później godzinę, że nos nie wytrzyma, kurde, tego. Tylko to jest normalne, że oni łóżka nie budują, czy co? Niech będzie chociaż taka mini, mini skuterek z tego niech się już zrobi i tyle, albo dobra, jak już powieszamy, to chociaż niech ta góra będzie to. Dobra. Jestem jakim typem? Jestem teamem Aleksowiczu. Że mi się prosy trafiły na drugiej stronie. To jest problem, że widzę na tabie, że oni tutaj pieprzą. Jedź szybciej, bo ja nie ręczę za... Ty, bo może mieć kurde krystalkę. Wiedziałem, czyli jednak prosy to są czerwoni. Niebiescy znaczy, kurde, bo się zesi. O! Nie no, <laughs> no co ja robię? Czekajcie chwilę. Kurde, nie wytrzymam zaranie, szybciej. Do końca zlikwidowałem. Jest git. Lecimy, lecimy. Lecimy. Ty, Wiktory z niezaznaczonego problem. Ja nie wiem, dlaczego jest Wiktory. Jak ja sobie tutaj stałem, bo musiałem coś jeść. Chwilę jadłem, nie? Ale czekajcie, już wychodzę, nie? Ale fajnie było, nie? Dobra, ja się z wami żegnam, no i co? Adios!